Walec drogowy, bohater budowy drogi. Słońce powoli wschodziło nad szeroką, rozkopaną drogą, a wśród szumu maszyn i zapachu świeżego asfaltu pojawił się on, potężny walec drogowy o wielkich, masywnych rolkach. Robotnicy przywitali go z radością, bo wiedzieli, że ten niepozorny bohater wspaniale wyrówna nową szosę. Najpierw walec ustawił się na początku placu budowy, czekając, aż inne maszyny rozłożą równą warstwę asfaltu. Gdy tylko gorąca masa pokryła grunt, operator walca uruchomił silnik, a ciężkie rolki zaczęły obracać się powoli, dociskając świeży asfalt z ogromną siłą. Wewnątrz walca znajdował się system, który sprawiał, że jego rolki równomiernie rozkładały nacisk. Każdy przejazd zagęszczał asfalt, usuwając drobne pęcherzyki powietrza i wyrównując nierówności. To właśnie dzięki temu droga stawała się gładka i wytrzymała na ruch samochodów. Robotnicy obserwowali, jak walec przejeżdża po świeżo rozłożonej nawierzchni, a za nim pozostaje równiutki pas. Dobra robota! Pokrzykiwali, widząc, że powierzchnia drogi zmienia się z chropowatej w doskonale wyrównaną. Każdy przejazd ma znaczenie, mówił do nich kierownik budowy, bo wiedział, że bez solidnego ubicia asfalt mógłby później pękać lub tworzyć wyboje. Inne maszyny, jak układarki asfaltu czy koparki, współpracowały z walcem jak w orkiestrze. Każda wiedziała, kiedy wjechać na plac, by nie przeszkadzać w pracy kolegom. Gdy tylko asfalt ostygał i stawał się bardziej twardy, walec ponownie przejeżdżał dla pewności, że wszystko jest idealnie. Po kilkunastu przejazdach walec zatrzymał się na krótką przerwę, a operator sprawdził, czy rolki nie wymagają czyszczenia z resztek asfaltu. Utrzymanie maszyny w doskonałej formie było ważne, bo nawet mała warstwa starego asfaltu na rolkach mogła wywołać niewielkie nierówności na nowej drodze. Kiedy prace zbliżały się do końca, a asfalt zaczął chłodzić się w promieniach słońca, walec drogowy wykonał ostatnie przejazdy. Teraz już nic nie mogło przeszkodzić kierowcom w komfortowej jeździe. Droga była tak równa i gładka, jak tylko można sobie wymarzyć. Dzięki ciężarowi i sile walca pod powierzchnią nie zostały żadne puste przestrzenie. Gdy zapadł wieczór, a maszyny powoli wycofywały się z placu budowy, robotnicy z dumą spoglądali na nową, lśniącą nawierzchnię. Wiedzieli, że to właśnie dzięki walcowi i jego nieustannej pracy kierowcy będą mogli bezpiecznie i wygodnie podróżować, nie martwiąc się o dziury czy kolejny. Można więc śmiało powiedzieć, że walec drogowy to prawdziwy mistrz równego duktu.